Pierwszym historycznym władcą Polski był Mieszko Pierwszy. W dziesiątym wieku przyjął on chrzest i zbudował silne państwo. Po śmierci księcia w dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku władzę w Polsce objął jego syn Bolesław zwany Chrobrym, co oznacza dzielny waleczny. W dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku na dwór Bolesława przybył czeski biskup Wojciech. Był to misjonarz, który chciał nawrócić na chrześcijaństwo Prusów, pogański lud sąsiadujący na północy z państwem Piastów. Polski książę wspierał rozwój chrześcijaństwa, dlatego przyjął biskupa serdecznie i zaoferował swoją pomoc. Dał Wojciechowi łódź oraz trzydziestu wojowników, aby duchowny bezpiecznie dotarł do granicy Prus. Tam jednak biskup zawrócił wojowników. Chciał w ten sposób pokazać Prusom, że przybywa w pokojowych zamiarach. Wojciech wkroczył na ich ziemię w towarzystwie dwóch innych duchownych. Niestety, misja biskupa zakończyła się tragicznie. Misjonarz nie znał języka Prusów, więc trudno mu było wyjaśniać zasady wiary chrześcijańskiej. Pewnego dnia odprawił mszę w miejscu uważanym przez pogan za święte. To rozgniewało Prusów tak bardzo, że zabili Wojciecha. Książę Bolesław wykupił od Prusów ciało przez pogan za święte. To rozgniewało Prusów tak bardzo, że zabili Wojciecha. Książę Bolesław wykupił od Prusów ciało biskupa. Według podań zapłacił za nie tyle srebra, ile ważył zmarły. Wojciech został uroczyście pochowany w kościele w Gnieźnie, głównym grodzie państwa polskiego. Dwa lata po śmierci Wojciecha papież ogłosił go świętym. Od tego czasu szczątki biskupa traktowano jak cenne relikwie. Gniezno zaczęli odwiedzać wierni, aby pomodlić się przy grobie męczennika. W tysięcznym roku z pielgrzymką do Gniezna przybył cesarz Otton trzeci, najważniejszy władca w Europie. Cesarz był przyjacielem biskupa Wojciecha. Monarcha zadziwił wszystkich, ponieważ w pobliżu Gniezna zdjął buty i boso, na znak szacunku, udał się do grobu świętego biskupa. Drugim celem wizyty cesarza było spotkanie z księciem Bolesławem. Otton zamierzał zjednoczyć wszystkie chrześcijańskie państwa Europy i utworzyć jedno wielkie, zgodne cesarstwo. Do swojego pomysłu chciał przekonać polskiego księcia jako najważniejszego władcę słowiańskiego. Spotkanie księcia Bolesława z cesarzem nazwano Zjazdem Gnieźnieńskim. Otton trzeci ogłosił wtedy decyzję papieża o utworzeniu arcybiskupstwa w Gnieźnie i trzech biskupstw w Krakowie, we Wrocławiu i w Kołobrzegu. Otton i Bolesław wymienili się cennymi podarkami.
Cesarz otrzymał od polskiego księcia między innymi relikwie, ramię świętego Wojciecha. W zamian wręczył Bolesławowi kopię włóczni świętego Maur Krzyża Pańskiego. Zjazd gnieźnieński sprawił, że inni władcy Europy dowiedzieli się o istnieniu silnego chrześcijańskiego państwa, jakim była Polska. Niedługo po zjeździe gnieźnieńskim cesarz Otton trzeci zmarł. Jego następca był wrogo nastawiony do Polaków. Dla Bolesława rozpoczął się długi okres wojen z Niemcami, ale też z Czechami i Rusią. Książę Bolesław okazał się wybitnym wodzem. Podczas toczonych przez kilkanaście lat wojen w pełni zasłużył na przydomek Chrobry. Wojsko księcia, zwane drużyną, składało się z doskonale wyćwiczonych wojów. Dzięki nim Bolesław nie tylko obronił granice Polski przed sąsiadami, lecz także przyłączył do niej nowe ziemie na zachodzie, południu i wschodzie. Na
Przepraszam za dźwięk.
poniższej mapie możecie zobaczyć, jak bardzo powiększyło się państwo polskie pod rządami Bolesława. Dopiero pod koniec życia, w ostatnim roku swojego panowania, w tysiąc dwudziestym piątym roku, Bolesław został koronowany w Gnieźnie na króla. Tym samym Polska stała się królestwem, czyli państwem o wiele ważniejszym niż księstwo. To wydarzenie potwierdziło pełną niezależność naszego kraju.